Siemaneczko, witajcie w kolejnym filmie. Ja się nazywam Sebastian i witam Was serdecznie na moim zielonym kanale z kolejnym unboxingiem. Słuchajcie, dużo tych unboxingów jest od początku roku, ale to dlatego, że ja nie potrafię się powstrzymać i za każdym razem, kiedy na Facebooku jest bazarek Rare Plant Depot od Dominiki, ona wystawia tam takie piękne rośliny i tak kusi tymi roślinami, że no nie sposób przejść obojętnie. I mam tutaj paczuchę i w tej paczce, z tego co dobrze obliczyłem, to powinienem mieć 6 roślin, a mianowicie 6 takich sadzonek jednolistnych do ukorzenienia. Będą to scindapsusy, ale też nie pamiętam, czy nie wziąłem jednej hoi. Chyba powinna być jeszcze jedna hoja. I witrynkę, którą Wam ostatnio pokazywałem na filmie w roślinnym vlogu, do którego Was serdecznie też odsyłam, kto jeszcze nie widział, to ta witrynka jeszcze stoi pusta, ale zamówiłem już oświetlenie i czekam, aż przyjdzie mi to oświetlenie, no i będę starał się je tam jakoś zainstalować i wtedy myślę, że te nowe rośliny, które dzisiaj wspólnie zobaczymy, wylądują na pewno w tej witrynce, na którą ja teraz patrzę, bo ona jest po mojej lewej stronie. I słuchajcie, tutaj mam też Mystery Boxa, czyli takiego zagadkowego boxa ze scindapsusami. Nie mam pojęcia, jakie to będą scindapsusy. Wiem, że będzie jedna hoja osobno, będzie Scindapsus Mangurai, tak mi się wydaje. I nie no, dobrze mi się wydaje. Scindapsus Mangurai i te 4 scindapsusy, które mam w boksie, nie mam pojęcia, jakie to będą. Były dwa boksy do wyboru, był jeden taki podstawowy i był jeden taki rzadszy. Ja wziąłem ten rzadszy, na początku wziąłem ten podstawowy, ale później jednak zmieniłem zdanie i wziąłem ten rzadszy box, żeby mieć troszeczkę fajniejsze te scindapsusy. Jestem bardzo ciekawy, co mi tym razem Dominika zapakowała w tej paczce. To jest mega ekscytujące. A zanim zaczniemy jeszcze rozpakowywać sobie paczkę, to zapraszam Was też serdecznie na kartę społeczność, bo tam często dodaję informacje o nowych filmach lub wrzucam jakieś inne właśnie informacje ważne dla kanału, więc też Was tam odsyłam i zauważyłem też, że powiadomienia o nowych filmach przychodzą z opóźnieniem do Was, bo kilka osób też mi pisało, że z opóźnieniem przychodzą Wam powiadomienia, także jeżeli ktoś też nie ma powiadomień włączonych, to zachęcam do kliknięcia dzwoneczka, żebyście mieli te powiadomienia na bieżąco o nowych filmach. No ale też właśnie wiem, że te powiadomienia nie przychodzą od razu, także myślę, że jak <laughs> jesteście już stęsknieni nowego filmu, to możecie tak po 3 dniach na pewno zaglądać na kanał, bo zazwyczaj po 3 dniach dodaję filmy. Ten film wrzucam Nie wiem, kiedy go jeszcze wrzucę, ale teraz jak ja to nagrywam, no to mam 3-4-dniową przerwę, bo po prostu nie mam czasu na nagrywanie. Nie miałem czasu, a dzisiaj mam dzień wolny, więc biorę się za nagrywanie i też nagram kilka odcinków dla Was takich na zapas, bo później mogę również nie mieć czasu na nagrywanie. I słuchajcie, po tym dość długim wstępie zapraszam Was na odpakowywanie paczki. Także bierzemy się już szybciutko za otwieranie, żeby nie przedłużać, bo tych roślin trochę też jest, więc nie chcę, żeby ten film trwał pół godziny. Chociaż ja wiem, że niektórzy z Was lubią takie długie filmy i Wam się wcale nie dłuży, jak film jest troszkę, troszkę dłuższy. Paczka standardowo dobrze zabezpieczona. I mam tutaj dwie paczuchy. Jedna paczka jest mniejsza, druga paczucha jest większa i podejrzewam, że to jest ten box ze scindapsusami i jego otworzymy sobie w drugiej kolejności. No i oczywiście heatpack. Bardzo gorący jeszcze. Fajnie, fajnie tutaj wszystko zapakowane, jak zwykle zresztą klasowo. Klasowo zapakowane. Bierzemy sobie paczuszkę numer 1 i tutaj na pewno są te dwie rośliny, które wiem, jakie mają być. O, dobra, czekajcie. Hoja, hoja. Dwie hoje? Mam dwa paszporty w ogóle tutaj naklejone. Muszę zobaczyć, o co tutaj chodzi. Z tego, co pamiętam, to zamawiałem jedną hoję, więc nie wiem, czemu są dwa paszporty. Czekajcie. Wow, o kurczę, chyba... Wiecie co, czy ja dostałem jakiś gratis tutaj? Ciekawe. Pierwsza hoja. Nazwy nie pamiętam. Coś było z szarym kolorem chyba. Albo ze srebrnym w nazwie, ale nie będę wam tutaj ściemniał. Spójrzcie. Zamówiłem sobie taką hoję. Jest przepiękna. Jeżeli oglądacie mój kanał od początku i śledzicie też mojego Instagrama, to wiecie dobrze, że ja bardzo lubię rośliny o srebrnym wybarwieniu i mam do nich po prostu słabość. Jak widzę takie posrebrzane, takie szarości właśnie na liściach, no to wymiękam. Ta hoja ma bardzo duże i grube liście. Jestem nią bardzo zaskoczony i ona chyba jest już troszeczkę ukorzeniona. Zaraz rozwinę ten worek tutaj z tym mchem i powiem wam, czy ona jest ukorzeniona, czy jeszcze trzeba ją ukorzenić.
Wiecie co? Ona jest jakby tak wstępnie ukorzeniona. Ma taki niewielki korzonek, więc ona jeszcze musi się dokorzenić, ale widzę, że tutaj też na tym ogonku ma już malutkie korzenie, więc powinno nam to ładnie i szybko pójść. No i ta hojka na pewno pójdzie do nowej witryny, jak tylko będzie tam światło. Piękna, naprawdę jest piękna, grube, fajne liście, takie sztywne. Cudowna roślinka. Powiem wam, że coraz bardziej te hoje gdzieś tam mi się zaczynają podobać, bo te, które mam, zazwyczaj nie sprawiają mi problemów. Jest tylko jedna taka, która troszkę mi zmarniała przez zimę, ale odcinek o hojach na pewno będzie też na kanale. Pokażę wam moją skromną kolekcję. Myślę, że też zrobię odcinek z przesadzania niektórych roślin, właśnie z niektórych hoi, bo one już wymagają właśnie przesadzenia. I tutaj mam jeszcze jakąś hoję, spójrzcie. Spójrzcie na tą. Ta jest z kolei taka ciemnozielona, ale ten połysk na tym liściu niesamowity. <laughs> Zobaczcie, ja wam tutaj jeszcze postaram się bliżej to dać. No piękna, powiem wam, że takiej hoi jeszcze nie widziałem i nie mam pojęcia, jak ta hoja się nazywa. Zaraz zobaczę sobie jeszcze tylko, czy to jest sadzonka do ukorzenienia, ale wydaje mi się, że tak. Tylko ja nie mogę znaleźć początku tego. A nie, dobra, znalazłem. Mam, już rozwijam i za chwilkę wam pokażę, jak wygląda sadzonka w całości. Jak ona się tutaj przedstawia. Muszę pomalutku sobie ją odplątać z tego mchu. No i ja już widzę, że to jest sadzonka do ukorzenienia. Spójrzcie. Powiem wam tak, no ja mistrzem ukorzeniania hoi nie jestem, chociaż idzie mi to coraz lepiej, bo hoje, które kupiłem już jakiś czas temu, zaczynają mi się już ukorzeniać, już puściły takie dość duże korzenie, więc idzie chyba mi coraz lepiej. Także to są dwie hoje, które chciałem wam pokazać w tym unboxingu. No i bierzemy się za danie główne, czyli <clears throat> przechodzimy do Scindapsusów. No i tutaj już dreszczyk emocji. Dreszczyk emocji jest bardzo duży, bo ekscytacja moja sięga zenitu, bo nie wiem, nie mam pojęcia, co tam może być. Mam nadzieję, że będzie tam jakiś gatunek, jakaś odmiana, której jeszcze nie mam. Bardzo bym chciał, chociaż żeby była jedna takiej, której nie mam. Jeżeli będą się powtarzać te, które mam, też nie będzie źle, bo wiem, że już bardzo dużo tych odmian mam i już coraz jakby ciężej jest Ciężej jest mnie zaskoczyć albo po prostu dobrać taką roślinę, której jeszcze bym nie miał. Wow, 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 czekajcie, czekajcie, bo ja tutaj nie wiem, o co tutaj chodzi, ale już chyba wiem. Dobra, bo mamy to podzielone na dwa takie kubeczki i w jednym mam chyba... Zresztą zaraz zobaczę, czekajcie, zaraz zobaczę. O Jezu, ja mam chyba tą roślinę, chyba tak. Huh. Muszę tutaj się uspokoić, bo chyba mam tą roślinę, którą chciałem mieć, ale <clears throat> ktoś mi ją zwinął sprzed nosa. Być może ta osoba mnie ogląda, więc wie, że sprzątnęła mi tą roślinę sprzed nosa. Bardzo możliwe, że mnie ogląda, także serdecznie Cię pozdrawiam z tego miejsca. Ja sobie muszę tutaj odpakować ten kubeczek pomalutku, tak żeby tutaj nic nie uszkodzić. Ta taśma dosyć mocno tutaj trzyma to wszystko. A to są piękne rośliny. Już wam pokazuję. Dajcie mi jeszcze sekundę. Wow, ale one są piękne, Boże. Niesamowite, niesamowite. Dobra, i już Wam pokazuję pierwszą roślinkę i to jest, z tego co wiem, to jest roślinka, którą już mam, ale to nie jest roślina z Mystery Boxa, tylko to jest roślina, którą wiedziałem, że będę miał, a jest to mianowicie Scindapsus mangurai. No i spójrzcie na tego liścia. Czyż to nie jest piękne? Zobaczcie, jak te kolory tutaj się pięknie przeplatają i jeszcze ten taki srebrny, mieniący się splash. No pięknie, naprawdę super to wygląda. Ja jestem oczarowany, no mnie Scindapsusy po prostu hipnotyzują i mam nadzieję, że Was też zaczną hipnotyzować, ale powiem Wam, że dużo osób pisze do mnie, że <laughs> dzięki mnie, że dzięki temu, że pokazuję tak często te rośliny, przekonują się do nich i przekonały się też do Scindapsusów, że to wcale nie są takie ciężkie rośliny do ukorzenienia. I powiem Wam, że niektóre gatunki, niektóre odmiany faktycznie dość długo się ukorzeniają. Niektóre są bardziej podatne na ukorzenianie i potrafią w tydzień wypuścić korzenie, a niektóre no, stoją po kilka tygodni i Jest dość opornie, ale myślę, że to też uczy nas cierpliwości i to jest też nauka na przyszłość, ale ten mangura jest cudowny. Naprawdę jestem oczarowany, ale jeszcze bardziej cieszę się z tej rośliny, którą Wam teraz pokażę, bo tego Scindapsusa jeszcze nie mam, a już jestem zadowolony, bo to jest Scindapsus Marai, o ile dobrze pamiętam. I patrzcie na to. Piękny Scindapsus, bardzo ciekawy, o zielono, takich ciemnozielonych liściach, ale ta wariegacja tutaj, ta kremowa wariegacja, która się tutaj przeplata na tym liściu, jest zjawiskowa. No dla mnie to jest <clears throat> cudowna roślina. Niby bardzo prosta, ale jednak w prostocie tkwi całe piękno i jeszcze co bardzo mnie cieszy, to to, że ona już ma korzeń, więc powinna dużo szybciej rozbudować ten system korzeniowy. Jestem oczarowany, naprawdę super. Już jestem zadowolony z tego, że mam tą roślinkę, że mam tą odmianę, bo to jest coś, czego jeszcze nie miałem i jestem zaskoczony. Dziękuję Ci bardzo, Dominika, za tego Scindapsusa, bo jest on cudny. A wiem, że potrafi wybarwiać się i te liście jego potrafią być jeszcze piękniejsze. To jest malutka sadzonka, ale uwierzcie mi, że większa roślina robi ogromne wrażenie. Dobrze, więc to będą dwa Scindapsusy, które <clears throat> tutaj są. I bierzemy się jeszcze za ten kubeczek i ja tutaj widzę, że tutaj jest kilka Scindapsusów również i być może to jest ten główny mystery box, który ja zamawiałem. No i teraz chwila prawdy, okaże się, co tutaj mamy. Wow, czekajcie, coś tutaj jest takiego, być może czego nie mam, bo i chyba tak jest. Dajcie mi jeszcze sekundę, jak ja sobie to wszystko rozprasuję tutaj. Pozrywam sobie taśmę i już Wam będę po kolei pokazywał, jakie mam odmiany. Zresztą powiem Wam, że ja nazwy Wam podam na dole, bo nie jestem w ogóle pewny żadnej rośliny i pewnie nie znam nazw nawet tych roślin, które do mnie przyszły. Będę musiał się zapytać Dominiki, jakie odmiany mam tutaj w środku, bo nie wiem, podejrzewam tylko, ale nie chcę tutaj Wam gadać głupot, po co mam Was niepotrzebnie mylić.
Dowiem się i napiszę Wam na dole, kiedy będę edytował ten film. Ja sobie wyjmę ostrożnie tutaj ten mech i już Wam pokazuję, co tutaj jest. Ok. Pierwsza roślina, pierwszy Scindapsus. Słuchajcie, to jest jakiś szczyt, bo to widać. To jest szczyt rośliny. On nie jest ukorzeniony, on jest po prostu ucięty. Ma korzonek powietrzny, więc powinien się szybko ukorzenić. I już w drodze jest nowy, dość duży liść, chyba największy z tych wszystkich. Ja się zastanawiam, co to może być za Scindapsus. Nie wiem, czy to nie jest jakiś Scindapsus Mint, który ma w nazwie Mint, ale nie chcę was kłamać. No jest piękny, jest naprawdę fajny, delikatny, taki fajna, urocza roślinka, naprawdę, zobaczcie. Piękne wybarwienie, takie miętowe właśnie, coś mi się z mintem kojarzy. Dowiem się i będę na pewno wam tutaj na dole pisał. To nie wiem, co to może być, ale spójrzcie na ten liść. Ale cudny. No i ta zieleń tutaj, ta wariegacja, ta zielona, też taka miętowa. Cudowna. No tego Scindapsusa prawdopodobnie nie mam. Raczej na 100% go nie mam. Cudowny, naprawdę jest piękny. Piękna roślina. No i też ma jakiś korzonek powietrzny, więc powinien też się szybko ukorzenić. Super, super, super. Tutaj to jest chyba Scindapsus, którego mam. Nie wiem, czy to nie jest Scindapsus Moonlight Marble, ale oczywiście nazwa pojawi Wam się na dole. To jest z kolei Scindapsus o takim wybarwieniu biało-zielonym, też pięknym. Ten listek jest też dość duży. Jest korzonek powietrzny, więc powinno się też w miarę łatwo ukorzenić, bynajmniej mam taką nadzieję. No i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać, ale super, super piękne rośliny. No i tutaj chyba jest roślina, którą chciałem wylicytować za pędówkę, ale zrezygnowałem i to jest prawdopodobnie Scindapsus Moonlight Superstar, ale oczywiście nazwa też na dole się pojawi. I tutaj z kolei ten Scindapsus ma taką bardzo delikatną zieleń na sobie. Czekajcie, coś tu światło nam... O, spójrzcie, jaka cudowna, cudowna, jaśniutka zieleń. Przeplatana właśnie taką bielą delikatną, takim kremowym kolorem i niektóre ciapki są takie ciemnozielone.
Super, no powiem Wam, że chyba nie mam tego, no tego też nie miałem. Tego Scindapsusa też nie miałem. Tego nie jestem pewien, czy nie mam, tylko nie wiem, czy to nie mam pędówki, a to jest już szczyt rośliny. No i mam ogólnie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 roślin, więc prawdopodobnie tutaj Dominika zrobiła mi jakiś prezent na walentynki, bo ten boks, który zamawiałem, to był boks walentynkowy i to były licytacje walentynkowe, więc muszę napisać do Dominiki i upewnić się, jakie to są nazwy. Ja jestem bardzo zadowolony, bardzo zadowolony, bo są tutaj przepiękne rośliny, te, które najbardziej kocham, czyli Scindapsusy. I oczywiście namawiam Was do tego, żebyście próbowali z tymi roślinami, one są przepiękne, są bardzo różnorodne, potrafią zaskoczyć i są cudowne. Zresztą jak wszystkie rośliny, którymi się otaczamy. I słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy unboxing. Dajcie znać koniecznie, która roślina Wam się najbardziej podobała. Jeżeli ja miałbym wybrać, która mi się najbardziej podoba, to jest ciężki wybór, bo bardzo mi się podoba ten Scindapsus przez tą wariegację zieloną i przez to, że ten liść jest taki duży i że ta sadzonka jest taka duża. No i ten manguraj bardzo mi się też podoba. Zresztą wszystkie rośliny, które tutaj mam, są przepiękne, ale jeżeli właśnie miałbym wybrać dwie lub jedną roślinę, no to byłyby te, a jeżeli miałbym wybrać jedną, no to chyba tą. Chociaż jeszcze nie <laughs> jestem do końca pewien. Dobra, będziemy sobie pomalutku kończyć. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, aby ten film widziało jak najwięcej osób. Będę Wam wdzięczny również za jakąś subskrypcję. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie Was do tego zachęcam, bo staram się publikować filmy dość często. Bardzo też przykładam uwagę, żeby te filmy dla Was były miłe w odbiorze i ciekawe. Przykładam też dużą <laughs> wagę do tego, żeby tutaj na tym kanale było bardzo miło. Odpisuję na każdy komentarz. Jeżeli macie ochotę też porozmawiać ze mną, zapraszam na Instagrama, którego Wam tutaj też napiszę na dole. Jeżeli chcecie porozmawiać o roślinach albo o czymś innym, serdecznie Was do tego zachęcam. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się oczywiście za kilka dni w kolejnym filmie. Niech Wam się zieleni, trzymajcie się zdrowo. Na razie i cześć.